Dziś w mediach pojawiły się dwie ciekawe informacje. Jedna to o pracach, pomysłach nad nowym podatkiem od nieruchomości, podatkiem katastralnym, zmianie systemu podatkowego, a druga informacja to wywiad z ministrem finansów, bardzo ciekawy, zwłaszcza jeżeli chodzi o pytania, bo pytania były bardzo ciekawe, ale też dodam od razu, że ceniąc ministra i jego wstrzemięźliwość i nierozpowszechnianie plotek, właśnie informacje od niego były bardzo ogólnikowe i można je streścić takim powiedzeniem, no pomyślimy, pracujemy nad tym, przedstawimy to teraz albo trochę później i może szczerze mówiąc dobrze, bo najgorsze są plotki i budzą one strach. Ale wiemy, że podatek katastralny, on w Polsce nie istnieje, kojarzony jest wręcz fatalnie, wszyscy boją się, że zbiednieją, że staruszki zostaną obrabowane i w ogóle zostaniemy okradzeni z własnej własności, o tak to powiem, ale czy taka jest prawda? I dlatego chętnie przekażę Wam informację o tym, jak wygląda obecny system podatkowy i tych także parapodatków, bo różnych innych opłat, i będziecie sami mogli się zastanowić, czy ten system jest dobry, czy jest sprawiedliwy. Sprawiedliwość to oczywiście pojęcie względne, bo znamy pojęcie sprawiedliwości według Kalego, które chyba trochę odbiega od powszechnego w Europie poczucia sprawiedliwości, ale ocencie to sami, a ja Was w ogóle zapraszam do subskrybowania tego kanału. Wkrótce będzie tutaj kolejny wywiad z profesorem prawa na temat tego, co możemy dowiedzieć się z Księgi Wieczystej i przed czym nas nie chroni i jak się samemu ochronić, jeżeli kupujecie nieruchomość. Dowiecie się także z kolejnych audycji z innymi ekspertami o trendach i o obrocie nieruchomościami. I przejdźmy teraz do tych podatków i jak wygląda właśnie opodatkowanie i inne opłaty, różne, nienazwane podatkami istniejące w Polsce. Czy one są dobre, czy złe? Po pierwsze, chcę zaznaczyć, że na przykład jeżeli posiadasz jakąś nieruchomość, to płacisz podatek, ale to zależy od tego, jak wykorzystujesz tą nieruchomość, w jaki sposób ją użytkujesz, a nie od tego, jakie jest przeznaczenie tej nieruchomości.
Ja rozumiem, że nie naliczamy podatków od przeznaczenia nieruchomości, bo na przykład nie wszędzie są miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego, ale taki sposób naliczania podatków od sposobu jej użytkowania implikuje pewne rzeczy, bo na przykład jeżeli użytkujesz jakąś nieruchomość na cele biznesowe, możesz płacić dużą stawkę podatku od nieruchomości, ale jeżeli nieruchomość użytkujesz lub twierdzisz, że użytkujesz ją rolnie, tak jest zapisane w ewidencji gruntów, to możesz płacić podatek rolny, który jest zupełnie naliczany inaczej, bo to też zależy od na przykład klasy gruntu. Ale może dochodzić do paradoksów. Dzięki takiemu naliczaniu, mając na przykład hektarową działkę w środku miasta i przeznaczoną pod zabudowę na przykład 200-metrowym wieżowcem, możesz twierdzić, że użytkujesz ją aktualnie rolniczo i po prostu płacić podatek znikomy lub wcale nie płacić tego podatku. A jeżeli użytkujesz taką działkę znacznie mniejszą gdzieś i masz tam jakiś sklep, jakiś handel, dowolną działalność gospodarczą, w peryferyjnym położeniu możesz płacić podatek większy. Czy to jest sprawiedliwe? Nie wiem, nie chcę oceniać, sami musicie to ocenić, ale to pokazuje, że mając jakąś bardzo wartościową działkę, ogromnej wartości, w ogóle nie płacisz od niej podatków i możesz ją sobie trzymać w nieskończoność. Nikt ciebie i nic ciebie nie zmusza do sprzedaży tej nieruchomości, czyli nie puszczasz tej ziemi w obrót. I teraz zadajcie sobie pytanie, czy to jest, i takie brzydkie słowo, czy to jest społecznie sprawiedliwe, no bo przecież twierdzimy, że nie mamy ziemi budowlanej, że wysokie koszty budowy nieruchomości, w tym mieszkań, wiążą się również z ograniczonym dostępem do ziemi. I zadaj sobie pytanie, czy właśnie powinien być podatek zerowy od posiadania ogromnej wartości ziemi, z którą nic nie robisz i koło wszystkie działki są uzbrojone, a ty udajesz rolnika. Ja nie będę na to pytanie odpowiadał. Odpowiedzcie sobie sami, czy ten podatek od nieruchomości i podatek rolny są sprawiedliwe i czy sprawiedliwy jest sposób naliczania wartości podatku od sposobu użytkowania tej nieruchomości, a nie od sposobu przeznaczenia. To wcale nie jest taka prosta odpowiedź. Kolejne podatki, które są pobierane od nas, gdy posiadamy jakąś ziemię, to są już takie opłaty, nie nazwane koniecznie podatkami, na przykład renta planistyczna. Gmina zmieniła plan zagospodarowania przestrzennego. Zmieniła go po to, żeby sprowadzili się tam nowi mieszkańcy. Ale ta gmina jednocześnie mówi ci, że jeżeli sprzedasz tę ziemię w ciągu 5 lat od momentu, kiedy ten plan został zmieniony, no to zapłacisz podatek nawet wynoszący 30% wzrostu wartości tej nieruchomości. No a wiadomo, że jeżeli jakaś nieruchomość nie była przeznaczona pod zabudowę, a nagle można na niej budować, no to jej wartość wzrosła. Mniej lub bardziej w zależności od tego, co ten plan przewiduje, ale wzrosła. Możesz uniknąć tego podatku, jeżeli nie sprzedasz przez 5 lat, czyli gmina w tym czasie również nie będzie zarabiała podatków od nowych właścicieli, od nowych mieszkańców czy od nowych przedsiębiorców działających w tej miejscowości. I teraz, jeżeli byśmy mieli na przykład wprowadzić podatek katastralny naliczony od wartości nieruchomości i uwzględniający jej przeznaczenie, czyli zmiana w stosunku do tego, co jest dzisiaj, to moglibyśmy wpaść w dziwną sytuację. Z jednej strony kogoś obciążamy podatkiem od wartości liczonej według przeznaczenia, czyli tej wyższej, po zmianie planu tej wyższej, ale jednocześnie mówimy, słuchaj, nie sprzedawaj tej ziemi przez najbliższe 5 lat, ponieważ zapłacisz od tego rentę planistyczną. To, co powiedziałem, wskazuje na to, że nie można sobie od tak rozważać, tylko dobrze wprowadzimy podatek katastralny i będziemy nim zachwyceni. Należy również przyjrzeć się innym opłatom, bo chyba zgodzicie się ze mną, że sytuacja, w której ja tobie naliczam wyższy podatek, a jednocześnie uniemożliwiam ci czy utrudniam pozbycie się tej nieruchomości, od której płacisz ten wyższy podatek, jest, no, delikatnie mówiąc, dziwne. Opłaty adiacenckie. Kolejny przykład dziwnych opłat. Dzielisz swoją własną działkę. Swoją własną. Nie prosisz państwa o nic. Nie chcesz od gminy, od Skarbu Państwa, od nikogo. Nie chcesz, żeby tam ci coś specjalnie budowali, jakiś wodociąg, bo przyłącze sobie zbudujesz sam, bo wodociąg i tak idzie ulicą. Po prostu tylko geodezyjnie podzieliłeś tą działkę, na przykład po to, żeby dać swoim dzieciom. Na przykład albo rozliczyć się z kimś ze spadku, albo coś innego. Dowolna przyczyna. I co? I <laughs> możesz zapłacić z tytułu tego podziału opłatę adiacencką, która wynosi do 30% wzrostu wartości Twojej nieruchomości.
Czy to jest sens? Czy też ta opłata mówi ci, nie dziel działki, po co masz to robić teraz? Stracisz pieniądze, uważaj, państwo ci zabierze. Kolejny taki dziwny przypadek, no to są opłaty adiacenckie związane z operacją scalenie i wtórny podział gruntu, albo na przykład od doprowadzenia infrastruktury. Powiesz pewnie, no tak, państwo doprowadziło, czy też gmina za nasze pieniądze podatników doprowadziło infrastrukturę do jakiejś działki, wartość twojej działki wzrosła, zapłać nam. Pytanie jednak powstaje takie, a skąd to państwo te pieniądze wzięło, żeby dopłacić do tych funduszy? Skąd Unia zebrała te pieniądze? Czy one zostały wyczarowane, czy też przypadkiem nie zostały wcześniej pobrane właśnie z twoich podatków, a ty płacisz to drugi raz. Generalnie rzecz biorąc, podatek katastralny może mieć sens. To nie jest tak, że ja jestem przeciwny temu podatkowi, ale jeżeli mamy go wprowadzić, to przemyślmy cały system, wszystkie opłaty związane właśnie z posiadaniem ziemi, z jej użytkowaniem, zasadność ich pobierania. Czy na przykład mamy naprawdę brać większy podatek od kogoś, kto prowadzi działalność na danej nieruchomości? Przecież on w końcu wzbogaca nas wszystkich również tym, że w ogóle tę działalność prowadzi. Gminę wzbogaca, państwo wzbogaca, podatki odprowadza, to jeszcze go chcemy dojechać kolejnym podatkiem od ziemi. A może też należy się zastanowić nad tym, jak liczyć podatki, jeżeli ktoś posiada wiele mieszkań, 10, 20, 30. Czy taka stawka ma być jednolita, czy też powinno być naliczany większy podatek od którejś z kolei nieruchomości? Właśnie po to, żeby uniknąć takich sytuacji, w których jakaś ta przysłowiowa babcia, wdowa, żyjąca z renty, musi nagle pod koniec życia sprzedać swój dom, w którym mieszkała całe życie, przeżyć szok tylko dlatego, że ktoś obciążył ją ogromnym podatkiem katastralnym. Czy to jest dobre, że taka babcia tyle zapłaci? To też wasza decyzja. Każdy z was sobie odpowie sam. Ja nie chcę za was odpowiadać, bo każdy ma swój pomysł na życie i na to, jak powinien wyglądać świat. Ale też, czy to jest sprawiedliwe, że ktoś kupuje mieszkania w celach wyłącznie spekulacyjnych, przetrzymuje te mieszkania, nie puszcza ich w żaden obrót, nie wynajmie ich nawet, bo na przykład boi się konsekwencji wynikających z ustawy o ochronie lokatorów I on po prostu inwestuje w te mieszkania jak złoto. Oczywiście z jednej strony można powiedzieć, jego sprawa, jego pieniądze, robi co chce. Wolno ci, Tomku, w swoim domku. Ale też z drugiej strony, jeżeli to jest zjawisko masowe i występuje w dużej skali, to może on podbija ceny nieruchomości dla tych, którzy chcą po prostu gdzieś mieszkać. A potem <laughs> państwo jeszcze wymyśla programy pomocowe typu sypanie pieniędzy w popyt, na których korzystają banki, korzystają sprzedający, a wszyscy ci, którzy chcą kupić mieszkanie, ale z jakiegoś powodu nie łapią się na ten produkt, no to muszą zapłacić znacząco więcej. Ja wiem, że temat sprawiedliwości społecznej jest tematem drażliwym, trudno go wyjaśnić, trudno określić, co jest lepsze, co jest gorsze. To jeszcze raz mówię, pozostawiam Wam. Ale jeżeli nasza nowa władza, nasz nowy rząd, posłowie, koalicja myślą o zreformowaniu nieruchomości, o zreformowaniu systemu podatkowego, wprowadzeniu ulg, te różne obietnice, które były, to ja mam jedną prośbę. Niech myślą kompleksowo. Niech nie zrobią tego, że wprowadzą na przykład podatek ten katastralny, tak bezrefleksyjnie, a zostawią cały system renty planistycznej, opłat adiacenckich i ewentualnie jeszcze niech zastanowią się właśnie, od czego ten podatek katastralny ma być naliczony, jeżeli miałby wejść, czy od sposobu użytkowania, czy od tego, jakie dana nieruchomość ma przeznaczenie w planie miejscowym zagospodarowania przestrzennego i niech też zastanowią się nad tą wielką listą zwolnień, ułatwień w podatku, na przykład dlaczego nieruchomości kościelne są w jakiś sposób zwolnione z podatków. Ja tu nie mówię tylko o nieruchomościach kościelnych, bo wiele różnych nieruchomości, wielu różnych właścicieli z jakiegoś powodu łapie się na takie zwolnienia. Jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości oraz to, co będzie się działo właśnie w prawie w najbliższym czasie, subskrybuj nasz kanał, pisz nam w komentarzach, o czym chciałbyś się dowiedzieć, chciałabyś się dowiedzieć, sugeruj kolejne audycje, tematy, no i zachęcam również do wzięcia udziału, link na dole w naszym serwerze Discord, gdzie ciekawe dyskusje są czasami o rynku nieruchomości. Zachęcam do zaglądania na stronę symen24.pl, gdzie znajdziecie bardzo dużo wiadomości i danych właśnie, oraz także szkoleń o obrocie nieruchomościami. I cóż, trzymajcie się I cześć!